Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym materiale u mnie na kanale. Dzisiaj zaczniemy sobie serię Cruyff to Glory. Trafiłem niewymiennego Cruyffa 89 Baby na Road to Glory, czyli na moim koncie na Xboxie, gdzie nie wydaję żadnych pieniędzy na FIFA Pointsy. I myślę, że ponieważ on będzie taką naszą bazą wypadową, jeśli chodzi o ten skład, no to tak możemy nazwać tę serię. Dodatkowo będzie ona numerowana, a będziemy testować nowe, fajne karty z SBC, a pozostały mój content na YouTubie, czyli odcinki z głównego konta, będą po prostu tak jak do tej pory nienumerowane. A z Road to Glory, a właściwie Cruyff to Glory będą numerowane. Dzisiaj będzie dużo gameplayu, więc myślę, że dla fanów dobrej FIFA i dobrych comebacków, bo musieliśmy wracać, no, z trzybramkowej straty. Tutaj dziś będzie prawdziwa uczta. Lecimy. Dobra, zaczynamy Cruyff to Glory. Cruyff to będzie nasza baza wypadowa, jeśli chodzi o ten skład przez, no, myślę, że najbliższe kilka miesięcy na tym koncie. Po takim trafie on będzie takim naszym main core każdej ekipy, którą będziemy tutaj składać. Za chwileczkę oczywiście zaprezentuję ekipę, którą mamy aktualnie, ale na start 30 player picków 75+, żeby zobaczyć, co tutaj jeszcze możemy zgarnąć. Żeby jakieś fajne fodery. Może potem pokusimy się jeszcze jakieś dodatkowe SBC niewymiennego zawodnika, żeby przetestować, bo po to Cruyff to Glory będzie, żeby testować nietypowych zawodników. No to zaczynamy. Pierwszy player pick. Jeden z dwóch rzadkich i znakomicie od razu AI do sobie trafimy. 78. Player pick numer 2 i overall już znacznie większy. Rakitic. Może jakiś zawodnik specjalny. Ramsey. Nieźle. Dwa razy trafić 85. Uhuhuhu. Serge Gnabry. I od razu lepiej. I humorek gituwa. Moca z 50 tysięcy kosztuje, mówicie? Dobra, patrzę dokładnie. Nie no, 80! A przecież on jeszcze z szansą na potężny upgrade. W zależności od tego, jak pójdzie Niemcom na Mistrzostwa Świata. No dobra, to lecimy, słuchajcie, z testem tego nowego składu w Cruyff to Glory. 10 meczów FUT Champions trzeba zagrać, żeby już tutaj kwalifikację mieć gotową, a składzior jest naprawdę przepotężny. Środek obrony niemiecki, Schlotterbeck, Nico, niewymienny, Ones to Watch 84, z potencjałem również na upgrade. Wystarczy, że Niemcy wygrają jeden mecz na mundialu i on będzie miał już 86 overalla, także to też jest istotne. Zyle, no Zyle to Zyle, no przyspieszenie 64. Zobaczymy, jak to będzie śmigać w praktyce. Perisic tutaj na prawej obronie ustawiony, ale będziemy chyba grać trójką z tyłu, więc on tam się będzie przenosił na wahadełko. Reece James, bardzo fajny zawodnik, prawe wahadło będzie u mnie stanowił. Środek pola Jude Bellingham niewymienny oraz Ismail Bennacer. No i Sterling, który będzie grał na ŚPO. No i potężny oczywiście Johan. 0 meczów na razie rozegranych. Zobaczymy, ile będziemy mieć nim meczyków rozegranych w styczniu, w lutym. No i Pierre-Emerick Aubameyang do pary, również świeżutki zawodnik tutaj w tym składzie. Ej, jak na skład, słuchajcie, bez żadnych FIFA pointsów i tak dalej, nieźle to wygląda, nie? Nie, no myślę, że możemy na razie pograć 3-4-1-2. Tak jak ta ostatnia taktyka, gdzie tutaj widzieliśmy 20-0. Zobaczmy, jak to będzie śmigać. 3-4-1-2. Wszystko gotowe. Cruyff przy piłce. Pierwszy kontakt z futbolówką. Musi się troszeczkę w schematy, w trybiki naszej drużyny wdrożyć.
Ale dał piłę. Świetna! Świetna piła do Forlana. Wyczekał, wiedział, co chce zagrać. No i otwarcie. Otwarcie ciekawe, powiem szczerze. Sterling. Dobra piłka. Aubameyang na zielonym, ale prosto w bramkarza. Już był zbyt krótki, zbyt mały kąt był tutaj, żeby pomocnika, który to wszystko w teorii miał wyczytane. A tutaj bramkarz? Dziwna reakcja. Dziwna reakcja. Forlan, ale nas... Ojeju, ojeju, jak nas tutaj przedryblował. Matko jedyna. Dobra, takiego comebacku dawno jeszcze nie było. Idealnie na start. Zaraz lecimy pressing. Nieustanny. <laughs> Nie, bo kondycja nam zejdzie. Musimy trochę na tym pograć. Dobra, Auba. Dostanie futbolówkę. Auba, troszeczkę przesadziłem, przecież to jest na pustą podanie do Cruyffa. Teraz Cruyff. No wreszcie, wreszcie, wreszcie. Dobra, złapiemy jeszcze kontakt w pierwszej połowie. Brawo. Johan Cruyff melduje się na tablicy wyników. No i spokojnie, metodycznie, metodycznie, metodycznie. Byleby już nie popełnić błędów w obronie, bo ja wierzę, że my tu trzy bramki strzelimy. Cóż, w statystykach prowadzimy, ale nie ma to żadnego znaczenia. Cruyff, dwójka. Mhm. Dobra, dobra, jest okej. Mhm. Nie, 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 nie. Ta piłka <laughs> przechodzi za łatwo. A Mendy to ja nie wiem, co on robi <laughs> na tej bramce. Niesamowite. Każdy strzał Mendy się po prostu kładzie. Może trzeba zacząć chyba wrzucać, bo przecież nie będziemy... Green! Brawo, Cruyff! To już hat-trick pana Cruyffa. Ej, jeszcze to jest do zrobienia. 10 minut. Dobre. Auba! Auba! I jest powrocik do tego spotkania. Brawo. Ej, wróciliśmy do tego spotkania. Z naprawdę beznadziejnej sytuacji. <laughs> 0-3. 0-3. Potem z 2-4. Koniec. Karne. O, Mendy, popisz się, chłopie. Dobra, wyczuty. Okej, ja też wyczuty. Johan zmarnował karnego. Dobra, drugi raz wyczuty. Ale ja w prawy dół za późno. Za późno. <laughs> Nie, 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 nie. Dobra. Dobrze, już myślałem, że dałem max power i nie, tego nie trafię. Musiałem środek dać. Musiałem środek dać. Dobra, ja go tak czuję. Ja go tak czuję.
Jest! Comeback is real! Comeback is real! Powinniśmy to wygrać w regulaminonym czasie. Znaczy nie no, nasze expected generalnie było git. 4,6, 34 bramki. No tylko rywal tak troszeczkę ponad expected. Ale wiecie co? Trzeba zrobić delikatny adjustment do tej taktyki. Jeśli tak graliśmy, dajmy sobie 35 głębokości. Dajmy sobie 35 głębokości. Ja chcę zobaczyć, jak ta drużyna będzie śmigać, jeśli damy 55-35. Pierwsze śliwki robaczywki, jak to mawiają. Łatwy meczyk to nie był, ale dający wiele satysfakcji. Dający wiele satysfakcji. Ale teraz już nie powstrzyma potężnego Pierre-Emericka Aubameyanga! To są akcje po nowym patchu, które chyba będą wychodzić. Nie wiem, jaki kto ma skład i tak dalej. Silva, Silva, Silva. Ole. Co? Dobra, nacisnąłem odbiór, przyznaję się. Nacisnąłem odbiór, byłem spóźniony. W ogóle mogłem tego nie naciskać, no ale wiecie. Ale to jest proste, to jest do wyczytania łatwiutko. Świetnie, Perisic. Sterling, nowy zwód. Heel to heel, zadziałał idealnie, 2-0. Teraz oba, brawo, 3-0. Brawo, dobry mecz drużyna, 2-0 w FUT Champions, w kwalifikacji do FUT Champions. Na razie Rage Quity oczywiście nam się nie przytrafiały, no ale nie zasłużyliśmy na to. Brawo, świetna akcja i tym razem mamy to, po co przyszliśmy na to spotkanie. Szybki Rage Quit. Dobra, lecimy z kolejnym meczykiem. Dobra, Bennacer. Brawo, Cruyff. A wolę mieć pozytywne nastawienie przed turniejem, bo jakby nic się to nie kosztuje. Nie wiem, jeśli dostaniemy 3-0 w czapę z Meksykiem, nie wiem, nie sprawi to, że nagle będę o matko, a myślałem, że wyjdziemy z grupy, nie? Ładnie James podryblował. Ale tu już straciliśmy rozpęd, chociaż to jest Reece James, to jest Reece James, który wykańcza tę sytuację. 2-0. I kolejny Rage Quit z Matim 92. Zobaczmy, tak jest. Bilans 4-0 FUT Champions. Dobra, meczyk po 5-0. Będziemy na półmetku już. Brawo! Brawo, świetna akcja. Brawo, idealnie. Dwójeczka Cruyff. Bez spalonego, bez. Aubameyang, 3-0. No i Rage Quit rywala. Dobra, meczyk numer 6. Lecimy. Bez offside'u. Brawo, Sterling.
Green, ależ bomba! Nice. Przed pole. Power shot! Power shot! Brawo! Reece James. Kapitalna bramka. Driven power shot, tak można to nazwać. Dobra, meczko 9-0. Nie, nie. O, ty, nie ma, bo on się omsknął. Zielonka! Ale teraz szczęście straszne, teraz szczęście straszne. Ale czy tutaj został skasowany spalony? Przecież w FIFA zawsze takie spalone były. Zawsze były takie spalone. Zawsze to było spalone, co jest? A może teraz to już nie jest spalone, też popatrzył. Zawsze to był spalony. Gol, bardzo ładna akcja przeciwnika. Aj, ładnie zagrał Leo. 1 do 2. Ale piłki nie mamy. No niestety, gościu gra na zgranie i to wszystko pięknie siada dla niego. Brawo dla przeciwnika. Brawo, brawo, brawo. Super akcja.
Alexander Zinchenko. Would Phil Jones, that's Phil Jones, please contact your nearest steward. Thank you.
Aubameyang! 3 do 3. Lecimy. Ach, golas. Brawo, brawo dla przeciwnika. Świetna akcja. No i dajemy nieustanny już, bo to nie ma sensu kombinować. Po nodze, prawda? Aha. Było close moim zdaniem, no ale równy mecz, nie? To też zresztą widać po statystykach w tym spotkaniu, więc jedynie mogę powiedzieć szkoda i moving i gramy o rangę drugą. Pokażmy się, pokażmy się w tym ostatnim spotkaniu. Cruyff! Brawo, brawo. Ładna akcja teraz. Nice. O Boże, jaka bramka. Przepraszam pana oponenta. Nie, no to była przesada w tym momencie. No ale dobra. W sensie niedobra i dobra. W sensie dobrze, że koniec. Niedobrze, że w ten sposób. Ale no stan FIFA w tym momencie nie jest idealny. Co my tu mamy za te 9-1? Jedna mega paczka rzadkich kart, jedna złota paczka piłkarzy Prime, dwie małe złote paczki rzadkich piłkarzy. Dobrze, dobrze, dobrze. Otworzymy to sobie oczywiście. Dobra, zacznijmy od najmocniejszej paczuszki, mega paczka rzadkich kart. Informowo. Dobrze, Niemiec, Niemiec, Niemiec. O, to będzie 8-6 Hoffman. Wymienny. Więc całkiem okej. No i Golashi jeszcze, okej. Ile taki Hoffman? <laughs> Nie za dużo, nie za dużo. Informy w ogóle nie są w cenie aktualnie. Ma złota paczka rzadkich piłkarzy, uwaga. O, walkoutowo. Walkoutowo, Anglik. Trent Alexander-Arnold, 87, bardzo proszę. Mam nadzieję, że to było bardzo fajne rozpoczęcie serii. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.